Joanna Fink, witam Państwa serdecznie i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie. Prokurator staje w obronie kierowców, a także Skowroński do Krzakowskiego, oddaj dwa miliony. Legnicka prokuratura staje w obronie pięciuset czterdziestu oszukanych przez Marka K. kierowców. Kilka dni temu samorządowe kolegium odwoławcze podtrzymało decyzję prezydenta Legnicy o niewydawaniu prawa jazdy Legniczance, która zdała egzamin państwowy, ale jak się okazało nie ukończyła kursu. Marek K. sfałszował dokumentację.
Proceder prowadzony przez szkołę jazdy Start Marka K. trwał w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziewiątego. Poszkodowanych jest ponad pół tysiąca osób. O co chodziło? Marek K., właściciel szkoły, stracił prawo jazdy, bo policja zatrzymała go, gdy prowadził auto po wypiciu alkoholu. Mimo tego nadal szkolił i zatrudnił kolegę, także bez uprawnień. Dokumenty fałszował.
Czy Samorządowe Kolegium Odwoławcze utrzymało w mocy decyzję prezydenta miasta Legnicy o odmowie wydania prawa jazdy wobec jednej osoby, która ukończyła kurs w szkole jazdy pana instruktora, który szkolił bez uprawnień, a więc która przedłożyła do dokumentacji zaświadczenie uznane przez sąd za, za dokument sfałszowany.
Urzędnicy rozkładają ręce i zapewniają, że nie mieli i w dalszym ciągu nie mają możliwości, aby takie fałszerstwa wychwycić.
Było nie do wychwycenia i nawet teraz na bazie przepisów, które, które się troszeczkę zmieniły, jest również nie do wykrycia. Tutaj przestępstwo tego pana instruktora polegało na tym, że mimo tego, że miał odebrane uprawnienia, rzeczywiście szkolił i siadał, yy, siadał za kółkiem, rzeczywiście siadał obok, obok osób szkolących. A to jest tylko i wyłącznie do wychwycenia przez organy policji na drodze.
Samorządowe kolegium odwoławcze w trzyosobowym składzie decyzję podjęło jednogłośnie. Takie jest prawo, mówi prezes kolegium.
Na przykład jak kupuje pan samochód i on okazuje się, że jest skradziony. I ta osoba, która na końcu jakby kupiła ten samochód i ma decyzję o rejestracji tego pojazdu samochodowego, raz, że decyzja o, następuje wyrejestrowanie tego pojazdu i jednocześnie ta osoba traci jakby pojazd, traci pieniądze.
Ten przykład jest bardzo podobny. Aby przystąpić do egzaminu, trzeba mieć ukończony kurs. W tym przypadku zaświadczenie wydawane przez Marka K. zostało sfałszowane. Tak więc patrząc tylko na przepisy prawa, zarówno kurs, jak i egzamin należy powtórzyć.
Sąd tutaj powiedział, że to zaświadczenie zostało wydane w warunkach przestępstwa, było fałszowane.
I następny taki jest artykuł w ustawie o kierujących pojazdami, który mówi, że nie może być dopuszczona do egzaminu osoba, która nie ukończyła kursu.
Teraz osoba, której decyzja S K O dotyczy, może się odwołać. Co z resztą kierowców, czy powinni martwić się o swoje prawa jazdy?
Dopóki w obrocie prawnym nie będzie decyzji ostatecznie rozstrzygającą sprawę, my nie będziemy podejmować żadnych kroków wobec pozostałych osób. Więc w tej chwili czekamy. Sytuacja jest taka, że jakiekolwiek uprawnienie w tej chwili ma tylko strona. I, i to strona ma, ma możliwości złożenia skargi i potem jest kolejne postępowanie przed sądem.
W sprawę włączyła się także legnicka prokuratura. Mając na względzie interes społeczny, prokurator zwrócił się do samorządowego kolegium odwoławczego o nadesłanie odpisu budzącej kontrowersje decyzji celem zbadania jej pod kątem zgodności z prawem.
Początek stycznia, a za oknem siedem stopni na plusie. Według synoptyków w przyszłym tygodniu na Dolnym Śląsku może być jeszcze cieplej. Jak na razie więc o sankach można w Legnicy zapomnieć. Jest jednak w naszym mieście miejsce, które choć trochę przypomina zimowy klimat.
Legnickie lodowisko otwarte jest od początku grudnia, czynne dla chętnych zimowej przygody codziennie od godziny piętnastej do dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Zima nie dopisała, temperatura wysoka, to chyba takie jedyne miejsce, żeby przyjść i troszkę tej zimy jednak posmakować.
Zgadza się. Nawet jestem zaskoczona, bo nie miałam pojęcia, że tutaj jest zorganizowane lodowisko. Przez przypadek żeśmy zabłądzili na spacerze i zauważyłam.
Na lodowisku widać zarówno starszych, jak i bardzo młodych.
Lubię przychodzić tutaj.
Dlaczego? Co ci się podoba?
No, że można tutaj jeździć. I tutaj, i tak można tutaj jeździć. I tutaj trochę się pobawić.
Powiedz, jak często tu przychodzisz na lodowisko?
Dwa razy.
W tygodniu?
Frekwencja dopisuje, szczególnie w godzinach popołudniowych. Z rana jest najwięcej dzieci z dziadkami, z rodzicami, ale na frekwencję nie narzekamy, jest naprawdę sporo osób.
Lodowisko to dobra forma spędzenia aktywnie wolnego czasu. Niektórym wystarczy pół godziny, inni wolą poślizgać się nieco dłużej.
No, trzy godziny. No i dobrze mi się tu jeździ, jest tu fajnie. E, przychodzę tu z moją kuzynką.
Właściciel lodowiska legnicki Osir zadbał nawet o obrazy z ciepłych krajów, aby przyjemniej się jeździło. Jednak tego ciepła chyba jest już za dużo, szczególnie dla urządzeń produkujących lód.
Zadanie agregatu jest takie, że musi więcej pracować, więcej zużywać energii, żeby utrzymać tą minusową temperaturę na lodowisku.
A gdy za oknem plus siedem, urządzenia wykorzystują znacznie więcej prądu. Jak na razie lodowisko pracuje bez przerwy, jednak gdy temperatura skoczy do ponad dziesięciu stopni, wtedy być może konieczna będzie przerwa.
pięćset osiemdziesiąt sześć dni stanu wojennego. Wystawę o takim tytule oglądać można w holu pływalni Chrobry w Głogowie. Inicjatorem ekspozycji jest Jan Rzepa, pasjonat historii, nauczyciel w Zespole Szkół Samochodowych i Budowlanych, gdzie przez dwa tygodnie z planszami mogli zapoznać się uczniowie.
Wystawę przygotował Instytut Pamięci Narodowej, a inicjatorem pokazania jej w Głogowie jest Jan Rzepa, pasjonat historii, nauczyciel w Zespole Szkół Samochodowych i Budowlanych w Głogowie.
Dla ludzi mojego pokolenia jest to przypominanie sobie tamtych czasów, szczególnie nie tylko te tragiczne, bo tutaj są <clears throat> również postaci, to słynne zdjęcie z Lubina, że przypomnę nazwiska Pośniak, Trajkowski, Adamowicz, którzy niestety zginęli. Zdjęcia zinternowanych, ale też takie no troszeczkę e, mm, e, zdjęcia, które przywołują uśmiech, bo na przykład jest tam taki <clears throat> wycinek z gazety, że e, już płynie statek cytryn <laughs> z Kuby, który zapewne przez miesiąc dotrze na święta. Także dla niektórych, dla młodych jest to niezrozumiałe, bo dziś przecież te cytryny czy inne generalnie cytrusy mamy cały rok.
Ludzie, którzy przychodzą na basen, niekoniecznie mają czas na to, żeby powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut spędzić na to, żeby z całą wystawą się zapoznać. Ale nawet jeśli szczątkowo, szczególnie młodzi ludzie zapoznają się z tym fragmentem historii Polski, to myślę, że to dobra lekcja historii.
Przywiozłem syna na terapię i co przyjeżdżam, oglądam wystawę, czytam. Myślę, że wystawa w tym miejscu jest trafionym pomysłem z tego względu, gdyż przychodzi dużo młodzieży, którzy, które nie znają historii, a mają się okazję zapoznać z, z tą historią stanu wojennego w jakimś ułamku.
Warto do tego wrócić, sobie wspomnieć i porównać, jaka ta Polska była kiedyś, a jaka jest dzisiaj, jednak inna.
Jak pan patrzy na tą wystawę, to przypominają się te chwile?
Nie, no oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To są tragiczne y, sytuacje, chwile. No dziś możemy, wtedy były, bo przecież nie wiedzieliśmy, jak to się skończy. Dziś możemy powiedzieć, że to, co było w Głogowie, to była, powiedzmy, trochę zabawa z, tą, z, tą, z tymi oddziałami ZOMO. No bo ich było mało, Głogów nie stawił takiego oporu jak inne miasta, ale przecież dla nas, którzyśmy to wtedy przeżywali, nie wiedzieliśmy, czy nas spacyfikują, czy gdzieś zaresztują. Było przecież kilka osób internowanych, systematycznie aresztowanych, którym dokuczano, ale przecież nie wiedzieliśmy, jak się skończy. Natomiast dziś z perspektywy czasu możemy powiedzieć to, co było w kopalni Wujek, czy, czy, czy w Lubinie, czy, czy, czy w innych miastach, no to nie było tak, że tak powiem, źle. Oczywiście stan wojenny był złem, nie da się tego ukryć. No.
To nie pierwsza i na pewno nie ostatnia taka wystawa w pływalni Chrobry.
Myślę, że taka, ta, taka rola tej galerii, żeby pokazywać różną tematykę. Myślę, że historia też jest ciekawa.
Wystarczy, że każdy się zatrzyma, no może nie każdy, ale pojedyncze osoby przeczytają, przypominą te czasy, a jeśli nie, to wrócą, popytają dziadków, ojców, co, co robiłeś, co wtedy, gdzie wtedy byłeś, jak to wyglądało w Głogowie.
Legnicki szpital szykuje się do remontu porodówki, który ma kosztować dwa miliony złotych. Jeśli zdobędzie pieniądze z tak zwanego Funduszu Norweskiego, prace ruszą już w pierwszym kwartale. Porodówka będzie funkcjonować normalnie. Jedynym utrudnieniem, jakie kobiety napotkają podczas remontu, może być zmniejszenie zakresu przyjęć na oddział, ale ten też będzie działał. Radny Sławomir Skowroński po raz kolejny apeluje do prezydenta Legnicy, aby zdecydował się oddać mieszkańcom pieniądze za nadpłacony podatek od wywozu śmieci. Chodzi o dwa miliony złotych, wyliczył radny.
Podczas ostatniej sesji radni zdecydowali o obniżce podatku śmieciowego. Radny jednak publicznie zadaje pytanie, co z pieniędzmi, które pobrało miasto z ewidentną nadwyżką.
Mieszkańcy Legnicy w okresie od lipca dwa tysiące trzynastego do stycznia, czyli do tego miesiąca bieżącego roku, nadpłacą łącznie około dwóch milionów złotych.
Radny tłumaczy, że podobnie jak w mieszkaniach spółdzielczych bywa, że mamy zwrot za ogrzewanie. W przypadku śmieci powinno być podobnie.
To jest oczywista nadpłata, którą miasto powinno zwrócić. Jeżeli miasto nie zwróci tych pieniążków, zobaczymy, jaki będzie zainteresowanie mieszkańców, czy stowarzyszeń, czy radnych, jeśli chodzi o kwestie dalsze kroki w tej sprawie. No bo to jest tak, jakby ktoś komuś pożyczył pieniądze, a ten ktoś nie chciał oddać.
Radny wyliczył, że czteroosobowa rodzina powinna otrzymać zwrot w wysokości stu dwunastu złotych.
Od dziś mogą oglądać Państwo wystawę Granica w Galerii Satyrykon w Legnicy. Wystawa jest efektem konkursu zorganizowanego przez berlińską galerię Kulturkunst. Tematem prac jest szeroko pojęta granica. Inspiracją prac jest absurd granicy, która przebiegała przez Berlin, dzieląc miasto na część wschodnią i zachodnią. Nowa granica podzieliła ulice, domy, a nawet cmentarze. Wyłonione na międzynarodowym konkursie karykatur w Berlinie prace mają całkowicie odmienne interpretacje, a mur berliński nie jest jedyną granicą, o której mowa.
Na jednym z rysunków nagrodzonych zobaczycie Państwo człowieka, który jest ściśnięty linią, która symbolizuje granicę. Jest to ograniczanie cudzej wolności, co ciągle na świecie obserwujemy, że nie mamy ciągle ludzi wszystkich wolnych, tylko są bardzo ograniczani przez ustroje własnego państwa, przez rządy danego państwa.
Swoje prace przesłało sześciuset trzech karykaturzystów z osiemdziesięciu krajów. Jak w poprzednich edycjach konkursu, ogromne wrażenie zrobiła ilość uczestniczek i uczestników z Europy, Azji, Afryki, Ameryki Północnej i Południowej.
Na wystawę konkursową zostało przesłanych z całego świata około tysiąc czterysta prac. Praktycznie Tak jak powiedziałam, z całego świata. Bardzo dużo prac było z krajów, gdzie te granice mają bardzo duże znaczenie, z Ameryki Południowej, z Afryki, a także zostały przesłane tam prace z Polski.
Wystawę można oglądać w Galerii Satyrykonu do dwudziestego trzeciego lutego. Na dziś to już wszystko, a ja życzę Państwu udanego długiego weekendu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.